Bloku, nie?
Siemano widzowie.
I mi powiedziała, siemanko, przepalę.
Przyszedłem do Grzesia po trzech dniach.
No, po dwóch.
Wydaje mi się, że jest pijany.
No. Zmęczony, niewyspany. Do trzeciej w nocy
Nie pal teraz.
oglądałem film. A wiesz, jaki? Troje. <laughs> Dobry film.
O, dziwny jesteś, zaraz znajdziemy.
Cio? I mam, no coś ty robię, kuździa. A miałem chęć, bo w nerwach byłem. No ale ciort.
Masz. Kup sobie coś, bo ja...
No to chodzę ze mną.
A co ty, kurwa, sam do sklepu nie umiesz iść?
No mogę iść, no. Do roboty byś mnie wziął. A wiesz, co mi jest? Ściąłem się. Nie kolana. Nogi.
Przebrał się.
Mięśnia nóg. Nie kolana. Kolana są dobre. Bo zginam tego wszystko, mięśnia nóg mi siadają.
Masz ten? Kawę miałem tą ci wziąć, tą co zostawiłeś.
No nie mam. A to sobie małą kupię. Bo że w paczkę fajek kupię, to wiesz, to wszystko leci, nie? Miałem dzisiaj jeszcze połazić, nie? Ale nogi odmawiały posłuszeństwa. Dlatego no, znalazłem z Adidasy.
Piszcie widzowie w komentarzach, komu się wydaje, że on jest wypity.
Nie wypity, bo nie miałem za co. Przecież ja dzisiaj ani grosza nie miałem. Poszłem do jajcarki, no papierosa sobie wziąłem, bo mi na tyle było stać.
Stąd byłeś u jajcarki?
Co?
Stąd poszłeś jeszcze do jajcarki?
No dzisiaj. No dwa razy mnie nie było, bo poszłem do jajcarki przy okazji, później drugi raz przyszłem.
A pod kościołem nie było jeszcze?
A nie chcę wariata spotkać. Chociaż, co mi może zrobić? Tylko jak wyzdrowieję z tymi girami, to mnie może w dupę pocałować. Wodę sobie muszę kupić, o widzisz, bo resztki mam. A nie mam rąbek, no ja bym se wypił, to bym ci powiedział, kupiłem se piwo i tyle. No co?
No ja nie wiem.
Chyba jestem dorosły, nie dziecko. No. A już się martwiłem, mówię, pójdę tam do ciebie, spytam, tylko zapomniałem numer. No spytam się, co z tobą jest, bo ty jak nie przyszłeś, to jeden dzień, a nie dwa dni, nie?
Musiałem odpocząć.
No i się martwiłem, no co ty myślisz? Jeszcze schorowany jesteś ostatnio, to wiesz.
Ja?
No nie, jo.
Czemu sorowany?
No bo mdlejesz tego, tamtego, źle się nieraz czujesz, tak mówiłeś.
Co myślisz, że umrę?
No. Nie, tam umrze, tam umrzesz. Robiłeś te badania, nie? A wiesz, że jak zgaszę światło, to mi dużo programów odbiera zagranicznych?
Tak.
Jakieś spięcie jest albo coś. Jest coś nie tak.
Ciepło to jest. Wyłączaj ten.
Na noc wyłączam, bo na noc...
Wyłączaj, jak wychodzisz gdzieś, żebyś nie spalił.
Nie, zaraz przekręcę. Co ci tu spalę? Cztery ściany?
No garaże są obok przecież.
No wiem, tu się kręcą, ani wyjść nie mogę z tym wiaderkiem. Bo co do tego, no to muszę wyjść od razu, żeby nie leżało. Patrz, gościu się kręci w pobliżu, no to chuj, przykryję i dopiero pójdę później, nie? Robotę mi dawaj, bo ja te nogi muszę rozprostować. Tak to jest wszystko w porządku, tylko te nogi. Tu już się silno czuję.
Dopiero, żem wrócił.
No fajne, co? Nie fajne?
Musiałem odpocząć trochę.
Zimowe już dałem, bo to wiosna już to co, w adidaska mi się lepiej śmiga, lżejsze. No.
Wyglądasz jak człowiek w końcu.
No idę sobie kupić parę zupek, papieroski, chleb, bo nie mam, bo już resztki. No i pierdoły. Coś do chleba. Może jajka zakupię, zobaczę. Ale wodę sobie muszę kupić. Kurwa, bo bym zapomniał.
5 zł kosztuje tutaj.
<laughs> Co?
5 zł kosztuje tutaj 5-litrowa.
No co zrobię?
Jutro ci może przywiozę wodę. Dzisiaj jestem tylko przyjazdem, tak kurde, pojechałem akurat. Wczoraj mi się nie chciało.
Niewyspany jesteś.
Zmęczony byłem.
O kawę se muszę kupić, a to malutką sobie wezmę. Byleby na parę dni starczyła.
No na co ty wydałeś 50 zł? Że na papierosa nie miałeś.
Co? No kupiłem sobie papierosy wczoraj, rozumiesz? Trochę zupek, zapalniczkę, bo kurwa to mi już wykończyli. No widzisz. Tu jest wszystko drogie. Salceson sobie kupiłem, plastry, ale go już zeżarłem. No.
Kiedy będzie w końcu pogoda, kurde? Niedziela była fajna, co?
Nie, jutro ma być dosyć ładnie.
Ja patrzyłem, to ma być deszcz.
Nie, w nocy. A, wtorek, no to jutro. Widzisz, deszcze i...
Ale to Bielsko-Biała jest.
Aha, no tak. <laughs>
A my nie mieszkamy w Bielsku.
No nie, popieprzyli tą pogodę. Pokazują Sanok, to kurwa.
Jutro może po ciebie przyjadę, bo na działkę muszę jechać. Będę z glebozgryzarką jeździł.
A z tym? Co będziesz zrobił?
Z glebozgryzarką. Muszę zerwać trawę.
Aha. No co, wyłączyło się.
Nie wyłączyło się, tylko się przycięło.
Aha, bo światło. Nie, światło, bo tu jest ten zagraniczny program. Światło, no. Kuzia, patrz, te nogi mnie wkurzają, bo ani łazić nie mogę.
Musisz przełączyć i przełączyć z powrotem.
Cio.
Nie, włączę normalnie i metro wszystko mi odbiera.
Grzesiu chyba wraca do nałogu, widzowie.
No co?
Do nałogu.
Jakiego?
No.
Nie, głupi jesteś. Chciało mi się dzisiaj. Bo bym sobie poszedł do jajcarki tak jak byłem i ten.
Wpadnę. Wpadnę tutaj niezapowiedzianie z alkomatem.
No wpadaj, może mnie dzisiaj zbadać. <laughs> No.
Może tam rzuciłeś?
Co? Co?
No.
Nie wiadomo. A, rzuciłem to na sznurku. Musiałbym powiesić. Zejdź tam z tymi nogami. Zejdź tam z tymi nogami.
To wyrzuć już te zupy. Przecież te zupy już nie, będą niedobre.
No, rzucę, tylko że jak wieczorem, jak tu nikogo nie będzie, bo patrzą się, a tu nie wiem, tak ktoś z nocy czym zrzucił w drzwi. Bo ja tu znam, mam znajomych, co tutaj łażą do tego sklepu, znam. Tylko nie chcę, żeby mnie widzieli, bo jakby wiedzieli, gdzie zezowaty jest, to by mu chujowi mogli powiedzieć, wiesz. Dlatego ich omijam. On tu łazi tak codziennie. Daj spokój.
Zawsze jak ktoś puka, to pytaj kto.
A to nie, uderzył ktoś, ale to się na nie odezwałem.
Otwieraj tylko mi.
A to ja wiem, co ty myślisz? Zuzu, to kurwa, miotłę biorę i zaraz się święcę. A ja co się będę bał?
A tą bluzę skąd masz?
No tu miałem te dwie bluzy.
Aha.
Widzisz, robocze dałem tu, spodnie dałem tu, te mam wyjściowe na razie, bo są czyste. No i sobie, nie, segreguję. Chciałem i dzisiaj połazić trochę po tych, żeby to sobie uzbierać, nie? No, chuja, nie, nogi odmamiały. Poszłem troszeczkę, połaziłem trochę. Nie, wracam. Mówię, ciebie nie było 2 dni, no to przyjadę, bo możesz być, nie? Nie będę długo na mieście, nie? Ale ino się oglądam, czy chyba tego nie ma gdzieś w pobliżu. Bo głupi trawi, wiesz, a on będzie, jakby mnie widział, to by zaraz do mnie podleciał. To jest normalne u niego. Znam go na wylot. W kościele byłem na Kiełczyńskiej i mnie zawołał, chodź no na... No wyszłem.
Kiedy?
Co?
Kiedy?
No kiedyś. A parę miesięcy temu. No ale nic nie było. No, straszył mnie, ale nic nie było.
No to straszyć może, sam siebie.
Ja mówię, na drugi raz, jak będziesz miał coś, ale do mnie, to ja będę w kościele, to sobie siądę koło księdza. I mnie nie ruszysz. A będę chciał, to sobie wyjdę z tyłu. Bo powiem księdzu, że taka i taka sprawa i tu nie będziesz miał wstępu. No da. Bo mnie tam lubili.
No i zmarł mi ten mi doktorek i... Bo wcześniej...
Co byłeś u lekarza i co?
Co?
Co ci powiedział?
Nie było go, bo zmarł, nie żyje.
Ale nikt cię nie zbadał?
No nie, nie byłem.
Ja mam ten twój dowód. Może ci dam.
No dawaj.
Dałeś mi go, że wtedy co nie miałeś go gdzie dać i ja go tak wziąłem i zapomniałem ci oddać.
No. Pozmieniałem się, ale ta jest troszkę brudna, ale co? Tamta jest czyściutka. Będzie ciepło, to sobie w tamtej będę chodził.